Witajcie, dzisiaj polutujemy sobie przewód mikrofonowy na złączach XLR. Na początku musimy się zaopatrzyć w dobry przewód mikrofonowy, trójżyłowy, najlepiej ekranowany oczywiście. I tutaj nie należy oszczędzać na tych przewodach, ponieważ one mają nam służyć jak najdłużej. Następnie będziemy potrzebować wtyczek męskiej i żeńskiej, są to wtyczki XLR. I tutaj bardzo Wam rekomenduję firmę Neutrik, która robi jedne z najlepszych wtyczek na rynku. Nieważne, czy są to złącza XLR, czy też zwykłe jacki. Ta firma jak najbardziej jest godna polecenia. Zaczniemy od zdjęcia izolacji. Ja tutaj polecam użyć takiego striperka. Oczywiście można to zrobić za pomocą zwykłego noża, czy też skalpela. Ja ściągam około 1,5 do 2 cm izolacji, może być nawet troszeczkę mniej. Ok. Tak, i pozbywamy się po prostu tej wierzchniej warstwy. Na tym etapie proponuję już włożyć tutaj element naszego wejścia XLR, które będzie nam zabezpieczało przed złamaniem ten przewód. I tutaj to jest bardzo ważne, żeby zrobić to jak najwcześniej, bo potem bardzo często się o tym zapomina i niestety musimy rozlutować wtedy przewód, żeby coś takiego założyć. A więc robimy to teraz. Następnie ten ekran, który tutaj jest, przewód ekranujący, ładnie go sobie stąd rozwijamy. Wszystko na jedną stronę, tak żeby żadna z tych małych żyłek nie wystawała, bo ona później może nam generować problemy, powodować na przykład jakieś zwarcia, więc to robimy dokładnie. Skręcamy ten przewód bardzo dokładnie i w ten sposób powinien wyglądać przewód, z którego usunęliśmy sznureczki zabezpieczające przewód przed przerwaniem oraz usunęliśmy też ekran, więc w ten sposób to będzie wyglądało. Teraz ściągniemy sobie około 5 mm z przewodu białego oraz czerwonego. Ściągniemy sobie izolację i pocynujemy właśnie te przewody. A więc ściągamy, hop. Teraz pocynujemy sobie te przewody. Tutaj zasada jest prosta, dotykamy naszym grotem, na grot dajemy troszeczkę cyny, dotykamy do przewodu i cynę dokładamy na przewód. Wtedy jest to najlepsze połączenie. Przewód naturalnie wpije nam jakby tą cynę pomiędzy strukturę.
I ostatni. Teraz nie wszyscy to robią, ale ja bardzo polecam tutaj na tą żyłę niezaizolowaną nałożyć troszeczkę kawałeczek koszulki termokurczliwej. To nam zapewni, że podczas skręcania tego przewodu nasz przewód nieizolowany nie dotknie żadnej z żył. Przewód gotowy i z drugiej strony robimy dokładnie to samo. W ten sposób go sobie przygotowujemy. Lutujemy to w ten sposób. Tak. Tutaj jest slot numer 1. Wchodzi tutaj nam nasza masa. Slot numer 2, czyli po przeciwnej stronie będzie gorąca żyła i tutaj zimna u góry. W ten sposób będziemy to lutować. Oczywiście zanim przystąpię do lutowania, to tutaj w te sloty wrzucimy sobie troszeczkę cyny, tak żeby nam po prostu było łatwiej to później polutować i dzięki temu też połączenie będzie o wiele, wiele mocniejsze. I tutaj postępujemy podobnie jak w przypadku przewodu. Dajemy sobie troszeczkę cyny, nagrzewamy slot i dodajemy cyny tam do środka. Nie za dużo, nie za mało, tak żeby po prostu ona nie wypływała stamtąd, a żeby w znacznej części wypełniła ten slot. Jeśli posiadacie mocną lutownicę, to tutaj nie będzie żadnego problemu z nagrzaniem. Przy słabszych lutownicach no, trzeba się troszeczkę z tym pomęczyć, ale też wszystko jest do zrobienia. Tutaj też nie radzę zbyt długo grzać tych pinów, ponieważ no, mogą się niestety wypalić plastikowe elementy, które są wewnątrz tego złącza. Dodam jeszcze, że lutownicę mam ustawioną na 350 stopni Celsjusza i zaczynamy od tego przewodu masłowego, który jest najgrubszy. Tutaj próbujemy sobie ładnie nagrzać ten konektor i dokładamy tam przewód. Czekamy chwilę i czekamy, aż wystygnie. Teraz druga strona. Pójdzie przewód czerwony. Przewód numer 2.
Polutowane, teraz możemy założyć taką część zabezpieczającą. Ona nam będzie tutaj w pewien sposób blokowała przewód przed wyrwaniem go ze złącza. Tutaj musicie zwrócić uwagę, on sobie tak w pewnym momencie tutaj wejdzie, proszę bardzo, przynajmniej właśnie jeśli chodzi o złącze Neutrik, to tak to wygląda. Wchodzi sobie tutaj w taką szczelinę i to znaczy, że wtedy mamy jakby ten element spasowany z tym elementem, więc jest w odpowiednim miejscu. Zakładamy teraz następny, czyli korpus. Proszę. Ok. No i zwyczajnie zakręcamy sobie to tutaj. Jedną stronę mamy już gotową. Na drugiej stronie postępujemy analogicznie, natomiast jedyną różnicą będzie to, że lutujemy to jakby w odbiciu lustrzanym, więc też trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, aby te przewody były odpowiednio polutowane, dlatego też tutaj możecie zobaczyć, nie wiem, czy będzie widać te sloty. One są, może tak będzie widać, o. One mają cyferki przyporządkowane i trzeba po prostu według tego lutować, czyli jedyneczkę ze strony z jacka męskiego do żeńskiego również pod jedyneczkę musimy się podlutować. To jest ważne, żeby tą kolejność zachować. I na drugim końcu będzie wyglądało to w ten sposób. Czyli tutaj biały zostaje, tak jak był, a te w odbiciu lustrzanym po prostu odwrotnie. Czerwony po stronie prawej, a nasza masa po stronie lewej.
A więc mamy już drugą końcóweczkę. Zakładamy tak jak wcześniej ten element zabezpieczający. No i w ten sposób zrobiliśmy swój własny przewód bardzo dobrej jakości, korzystając z bardzo dobrych komponentów. Tutaj Wam gwarantuję, że jeśli zrobicie to zgodnie z tym filmikiem, nie powinno być naprawdę żadnych problemów, powinno to działać. Zachęcam do takiego właśnie samodzielnego tworzenia przewodów. Zawsze daje nam to olbrzymią satysfakcję i pewność, że będzie nasz przewód bardzo, ale to bardzo dobrze zrobiony. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za uwagę.